Cześć kochani, <clears throat> witajcie w kolejnym filmiku. Będę tak <clears throat> robiła, bo jeszcze jestem chora, ale dzisiaj wracam już do pracy i po prostu um, muszę coś ze sobą zrobić, w sensie takim, że widzicie, że moja twarz, yy, znaczy twarz, ogólnie skóra troszeczkę przez chorobę ucierpiała, delikatnie poszarzała, może niektórzy <laughs> widzą, niektórzy nie, ale w każdym razie no, na pewno nie jest w dobrej formie i muszę, ogólnie też nie czuję się za dobrze, trochę jeszcze jestem taka słaba i muszę coś zrobić, żeby wyglądać w miarę jak człowiek. I właśnie dzisiaj mamy S O S dla skóry, czyli po prostu ratujemy, ratujemy skórę i musimy coś zrobić, żeby wyglądała dobrze, żeby mimo tej choroby, mimo tego um, wyglądała dobrze. Najpierw oczywiście pielęgnacja. Ja teraz na noc um, daję olejek um, makadamia na twarz. On jest antycelulitowy, nawilżający i przeciwstarzeniowy. Ja go kupiłam na stoisku w Karolince, na, na Comi, taka firma, stuprocentowy i ta buteleczka kosztowała mnie czternaście złotych i uważajcie, ja, uważajcie, uwierzcie, że ja, uważajcie, uwaga, i uwierzcie, że ja stosuję i na włosy, i na twarz i dopiero mam takie zużycie. A dosyć często używam ten produkt teraz cały czas na noc, bo moja skóra jest wysuszona właśnie przez chorobę, usta to jest po prostu skorupa. No i oczywiście rano też zadbałam o pielęgnację, nałożyłam po pierwsze krem. Krem to jest Swedish Spa od Oriflame. Mówiłam Wam, nie wiem czy we vlogu, czy w którymś filmiku właśnie, że we vlogu chyba maseczkę miałam właśnie z tej serii. I krem jest w sumie dedykowany i na dzień, i na noc, jest dosyć gęsty, taki masełkowaty, fajnie się go nakłada, ładnie nawilża. Tak, jest fajny, tak nie wiecie, nie, nie daje takiego uczucia ściągnięcia. Fajna, fajna buzia jest taka nawilżona, taka gładziutka, czuć go jeszcze na buzi, ja już go nałożyłam, ojejku, z pół godziny temu. Na to wszystko nałożyłam sobie um, serum, mezoserum, pa, nie, Super Power Mezoserum, aktywne serum nawilżające z Bielendy, tutaj jest kwas hialuronowy, jakieś tam jeszcze inne dziwne rzeczy do, każdej, do każdego rodzaju cery i to też jest day night, czyli taki, um, można powiedzieć, produkt dwa w jednym. Um, pod oczy dałam sobie maść ochronną z witaminą A, po prostu, bo mam też, wiecie, ta skóra tutaj najbardziej chyba cierpi. No i na usta oczywiście Oriflame to jest balsam do ust, który możecie stosować na usta, na jakieś tam spierzchnięte mm, części ciała. I teraz nałożę jeszcze dodatkowo emulsję rozświetlającą, to też jest firma Oriflame, ta seria taka Optimals, ona ma S P F piętnaście, ale w każdym razie ma taki um, właściwości rozświetlające i to wszystko mi się już tam wchłonęło, bo to, tak jak mówię, z pół godziny temu nakładałam. Ta emulsja dodatkowo moją twarz rozświetli, fajnie taki, taki da, taki właśnie błyszczący film. I o to chodzi, żeby to dzisiaj moja twarz wyglądała na zdrową, mimo że zdrowa na pewno nie jest jeszcze. <laughs> No i tak, i to mi się delikatnie wchłonie. Fryzurę sobie zro-, zrobiłam taką też, myślę, że um, jak, jak to się nazywa, taka wiecie, dziewczęca, delikatna, zwiewna i tak dalej. Włosy mam, już dzisiaj będę myła i takie jakieś one w ogóle się wariują też przez chorobę, nie wiem, czy przez chorobę, czy co, przetłuszczają mi się i w ogóle. Miałam je oczywiście na dwa twisty, widzicie, że mam takie delikatnie lokowane te włosy i sobie dałam opaskę, taką gumkę podwójną, spięłam, tak, tutaj z tyłu włosy w małego koczka i takie coś mi nie wyszło. No, zwykła, po prostu prosta. No i dobra, myślę, że to się wchłonęło powolutku i dzisiaj podkład, podkład, który chyba nałożę, to będzie um, Astor, bo on wygląda chyba najbardziej naturalnie na mojej buzi. Astor i do tego dodam troszeczkę podkładu z, jak to się nazywa? Z Inglota H D, bo on ma takie właściwości właśnie jakby wygładzające, może takie bardziej wizualne, ale w każdym razie on daje taki efekt takiej twarzy, wiecie, jakby wygładzonej, bez zmarszczek, bez niczego. Także pomieszam te dwa pokłady, podkłady Astor Perfect Stay dwadzieścia cztery Foundation. On, on też zawiera tutaj bazę, która też pewnie dodatkowo wygładza. Ten z H D pomieszam je, bo też kolorek mi fajnie wyjdzie. Ten z Inglota ma numer siedemdziesiąt jeden, a ten ma kolor dwieście trzy Peachy i to sobie wymieszam i do tego dodam jeszcze dodatkowo, uwaga, High Beam Benefit, czyli rozświetlacz. Po prostu um, dam sobie na dłoń i razem z podkładami wymieszam, żeby on mi dał efekt rozświetlenia. Nie mam żadnej bazy rozświetlającej takiej typowo, no niby ta emulsja jest, ale ona nie jest aż tak silnie, wiecie, rozświetlająca, żeby wyszła aż po, po, um, razem z podkładem, o może tak. Dlatego też dam sobie troszeczkę tego rozświetlacza. Zanim w ogóle nałożę podkład, to muszę skoczyć po gąbeczki, bo dałam je do mycia i zapomniałam wziąć z łazienki. No i będę robiła mieszankę i nakładała na twarz. Dobra, kochani, od razu lepiej, kurczę, ja teraz przez cztery dni nie malowałam w ogóle się, tylko tak jak trzeba było, to rzęsy albo delikatnie brwi, bo niestety po Aleksa musiałam chodzić do szkoły, ale mm, dzisiaj nałożyłam podkład i w ogóle jaki czad, że zapomniałam, jak to ładnie twarz wygląda w podkładzie. Dodatkowo właśnie ten um, Benefit, High Beam Benefit e, daje taki efekt rozświetlenia, skóra się fajnie tak błyszczy, podoba mi się. Nie wiem, czy to kamera uchwyci, ale Naprawdę jest taka twarz ładnie błyszcząca, zdrowa po prostu. Także cieszę się, że udało mi się osiągnąć taki efekt. Dalej, moi drodzy, żeby podtrzymać efekt rozświetlenia, to nałożę korektor. Dlaczego sobie tego wcześniej nie przyszykowałam, tylko teraz grzebię. Korektor z Kobo, on też ma właściwości. To jest w ogóle Modeling Illuminator, czyli produkt, którym możemy modelować niby twarz, w odpowiednich miejscach rozświetlać i tak dalej. On jest naprawdę fajny. On nie jest taki, widzicie, jasny bardzo, ale fajnie, mm, fajnie mi te okolice jeszcze dodatkowo rozświetli. No najgorzej zawsze na, na najbardziej zmęczone wyglądają oczy, prawda? Czy właśnie tutaj strefa pod oczami. A dobra, kochani, teraz na powieki nałożę nowość, czyli bazę z The Balm. Dobra, kochani, będziemy y, robić oczy i tutaj będę korzystała też z paletki The Balm. Muszę sobie też ręce y, nakremować y, tym kremem fajnym. Fajnie pachnie, kiedyś dostałam chyba od jednej z Was na urodziny, w takiej paczce urodzinowej. E, dobra, moi drodzy, to zaczynamy. Dobra, kochani, paletka ta nudziakowa ym, i zrobimy delikatnie makijaż, szaleć nie będziemy. A zanim w ogóle yy, to będę nakładała cienie, to skorzystam jeszcze cienia, z cienia z Avonu, takiego jasnego, też nudziakowego. On jest taki beżowy, żeby pokryć całą powiekę jasnym cieniem, bo tutaj w tej paletce takiego typowego beżowego cienia nie mamy, jest biały. A białego raczej nie chcę. Ten cień z Avonu jest niestety słabo napigmentowany, dlatego tak muszę tyle razy maziać się. I dobra, kochani, pierwszy kolor, który nałożymy, to będzie kolor yy, Stand Offish. Offish, tak, ten tutaj jasny. Nie wiem, czy nie prześwietliłam chyba trochę filmik. Kurczę, raz słońce świeci, raz nie świeci. Ten tutaj, o. Jest taki perłowy, yy, delikatny łosoś. I tym samym pędzelkiem. Tylko wezmę sobie jakieś mniejsze lusterko i jego nałożę na powiekę ruchomą.
On jest nawet na powiece, powiedziałabym, złoty, bo on ma złote drobinki. Później biorę cień, który prawdopodobnie nazywa się Sop, Sop, Sophisticated, coś takiego. Ja nie będę się chyba kompromitowała. Ten tutaj, na tej pani <laughs> kolejnej. Um, taki brąz z drobinkami. Pędzelek od Hani y, O sześć. On też ma drobinki i ja go dam tutaj w zewnętrznym kąciku, by przyciemnić i na dole, i na górze. Najpierw daję na dół, a później dam na górę. Ten jasny cień, powiem Wam, że taki średni, ale ten ciemniejszy już jest fajny. Ten jasny taki jakby się rozwarstwiał. Nie lubię takich rozwarstwiających się cieni, czyli że po prostu więcej jest drobinek w nim niż samego cienia. I te drobinki tak są mm, bardzo wyczuwalne podczas makijażu, podczas robienia, po prostu nakładania go na powiekę. No i sobie to troszeczkę porozcieram. Resztką sobie na pędzlu. Um, I dół rozetrę, rozetrę sobie tym takim um, jasnym brązem. Nie wiem, to pokazuję tak właśnie tym. I na pędzelek Kurocha siedemdziesiąt dziewięć. Nabiorę sobie jego. Ten jest śliczny, podoba mi się bardzo. Fajnie, no, idealny. Dobra, myślę, że oko mamy ym, skończone. Nałożę sobie jeszcze jasną kredkę dzisiaj, ym, wyjątkowo. Teraz ostatnio wolę jakieś, jakoś ciemniejsze, e, ciemniejszą linię wodną, ale nałożę kredkę, oj, z Essence, tą taką Jumbo. E, to jest jakby taki rozświetlacz właśnie w kredce. Ale uwaga, bo ona jest bardzo kremowa. O, żeby powiększyć sobie dzisiaj oczy.
O, okej. Delikatnie sobie twarz przypudruję, ale nie jakoś bardzo mocno, bo mnie swędzi, dawno nie miałam podkładu ani nic i, i mnie swędzi. <laughs> I co? Myślę, że ja tutaj postawię na puder z, z czego? Z Golden Rose, z tego względu, że on jest właśnie taki delikatny. Nie jest, nie jest taki mocny. Niby jest matujący w założeniu producenta, ale to jest taki delikatny. Teraz wytuszuję rzęsy trzema produktami, czyli serum i dwa tusze, czyli standard u mnie. Później dokończymy resztę twarzy. Dobra, kochani, oczy mamy skończone i teraz zajmiemy się konturowaniem. I teraz tak, jako rozświetlacz użyję Cindy Luminizer, czyli też nowość u mnie i on ma taki właśnie ten produkt, oczywiście pomijając te przepiękne opakowania, <laughs> o których musiałam wspomnieć. Taki jak widzicie brzoskwiniowo-łososiowy kolor i od razu ten kolor też ląduje w moich wewnętrznych kącikach. Bo też fajnie się spisuje jako rozświetlacz. Tak, rozświetlacz jako rozświetlacz, w sensie cień rozświetlający. No i oczywiście ląduje to też jako rozświetlacz po prostu. On właśnie ma taki łososiowo-różowy kolor, więc od razu też doda takiego blasku mojej cerze. I teraz drugi rozświetlacz, jaki nałożę troszeczkę na czoło i um, na łuk Kupidyna, to będzie Sleek, też nowość, Medium osiemset osiemdziesiąt pięć. Oj, no one są, mocno się trzymają. I to jest właśnie, widzicie, ciemny bronzer i rozświetlacz, który nie jest taki bardzo jasny, jak na przykład przy tym um, trio, które też mam. I to jest e, jaśniejsze, bo to jest Fair i właśnie ten rozświetlacz jest tutaj taki jasny. Widzicie, ten jest e, ciemniejszy. Także ja go sobie nakładam.
I jeszcze troszeczkę nawet tutaj na ten bronzer. Bronzer, wiecie co? Yy, właśnie chyba nałożymy Sleeka, ale tego w kolorze Fair, bo ten będzie te, dzisiaj będzie za ciemny zdecydowanie. Czyli z tego trio, który tutaj już się kończy. Mhm. Czyli ten tutaj. Dobrze, kochani, a na usta nałożymy Miss Sporty bodajże to jest w numerze sto Starling Pink. Taki błyszczyk z drobinkami też. Czyli wszystko dzisiaj widzicie z drobinkami, żeby rozświetlić te usta i żeby ich nie obciążać, bo one są jak skorupa. Jeszcze pewnie go zdążę zjeść, zanim pójdę do pracy, no ale w każdym razie tak mniej więcej e, dzisiejszy makijaż się prezentuje, czyli takie S O S dla em, skóry po chorobie, czy jeszcze w czasie choroby, czyli przede wszystkim, moi drodzy, rozświetlenie, jeszcze raz rozświetlenie, a zanim zaczniemy nakładać rzeczy kolorowe, to przede wszystkim pielęgnacja, nawilżenie tej skóry, bo naprawdę ona cierpi. E, I co, moi drodzy? No i tak to wszystko wygląda. I jak widzieliście, dużo, dużo produktów z drobinkami, dużo produktów rozświetlających, dających blasku cerze, skórze, żeby ona wyglądała faktycznie na zdrową, na wypoczętą, mimo że wypoczęta nie jest. No i tak, moi drodzy, to było na tyle. Em, cały dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że podobał Wam się makijaż, chociaż taki jest prosty, zwyczajny, ale mimo wszystko dajcie znać. I co, trzymajcie się, podziękuję Wam serdecznie za uwagę i ściskam mocno buziaki. Pa!